Hejo, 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 z tej strony Aleksaa, witam Was wszystkich bardzo, bardzo serdecznie na moim kanale w kolejnym odcinku. Słuchajcie, dzisiaj jest ten dzień, w którym przyjeżdża do nas ekipa z Equinoxa, czyli od mojego nowego siodełka i Zuza Piekut Sadlefiterka i będziemy dopasowywać już ostatecznie siodło na Dilę, wszystko sprawdzać. Ja pierwszy raz usiądę w tym siodle, zobaczę jak wrażenia, zobaczymy jak leży i w ogóle, także już się nie mogę doczekać i mam nadzieję, że wszystko będzie idealnie i że już teraz będę śmigać z Dilką w nowym siodełku i wszystko będzie pasować i po prostu będzie cacy. Także zapraszam do oglądania i sami się przekonajcie, jak to siodło się sprawuje. Jeszcze tylko dodam, że na cały asortyment z ekwipunku Equinoxa, czyli na popręgi, puśliska, czapraki, no cały taki asortyment prócz siodeł, mam kod rabatowy Aleksa10, także możecie zamówić przez stronę lub możecie też zamówić przez Sadlefitera, po prostu jak będziecie przez niego zamawiać, to powiedzieć kod Aleksa10 i 10% rabatu Wam się nabije na wszystko prócz siodeł. Jest już ze mną moja sadlefiterka Zuzanna Piekut i na początku opowiemy Wam o naszej drodze szukania siodła dla Dili i o problemach Dili, przez co to siodło było trudno znaleźć.
Okej, także z Dilą znamy się od grudnia 2023 roku. Wtedy zaczęłyśmy pomiary i próby dopasowania siodła do jej trudnego grzbietu. Jeśli chodzi o trudności w budowie Dili, to przede wszystkim wysoki i bardzo szeroki kłąb utrudniał nam znalezienie odpowiedniego siodła. Taka budowa generowała potrzebę bardzo szerokiego kształtu terlicy, zostawiającego dużo miejsca na mięśnie pod koniec kłębu, a poza tym wywoływała dużą różnicę w poziomie grzbietu na odcinku piersiowym, więc przód siodła zawsze znajdował się dużo wyżej niż tył. Kolejnym elementem utrudniającym dopasowanie są szerokie i odstające łopatki, które do tego są jeszcze asymetryczne. I niestety asymetria wywoływała zawsze ruch siodła na lewą stronę w trakcie jazdy, co z większym lub mniejszym skutkiem musiałyśmy korygować za pomocą podkładek bądź przy stół. Od początku naszej przygody z Dilą próbowałyśmy przerabiać siodła, które dziewczyny miały już wcześniej. Niestety nie zawsze jest to możliwe, ponieważ jeśli kształt siodła nie pasuje do budowy konia, to mimo najlepszych chęci i robionych przeróbek cały czas to dopasowanie nie będzie do końca dopracowane. Mam nadzieję, że teraz uda nam się w końcu dopasować siodło idealnie. Mamy ogromne możliwości wyboru kształtów terlicy, paneli czy całej konstrukcji siodła w siodle Equinox, które teraz było tworzone specjalnie na potrzeby Oli i Dili.
Więc mam nadzieję, że w końcu te wszystkie trudne elementy budowy uda się w tym siodle uwzględnić i dziewczynom będzie komfortowo. Żeby sprostać potrzebom Oli i Dili, musieliśmy wprowadzić w siodle kilka elementów mniej standardowych. Przede wszystkim siodło jest zrobione na terlicy o bardzo szerokim kształcie przedniego łęku, tak zwanym ukształtnym, który właśnie zapewnia dużą ilość miejsca na mięśnie równoległoboczne oraz inne mięśnie przyczepiające się do kłębu. Kolejnym elementem, który personalizuje siodło dziewczyn, jest wysoki tylny panel, dzięki któremu siodło utrzymuje poziom, mimo dużej różnicy w poziomie grzbietu u Dili. Na potrzeby Oli zastosowaliśmy skróconą tybinkę, tak aby wygodnie było jej ustawić nogę, ponieważ preferuje jazdę na krótkich strzemionach, a dodatkowo całe siodło zostało zrobione ze skóry antypoślizgowej, aby zapewnić jak największy komfort jazdy. Na potrzeby szerokich pleców Dili zastosowany jest również bardzo szeroki kanał na kręgosłup, który zapewnia przestrzeń również podczas zgięcia, tak żeby kręgosłup miał możliwość ustawienia się zawsze między panelami. Jeśli chodzi o temat asymetrii, siodło posiada jedną dodatkową przystułę, tak zwaną balansującą przystułę, która umożliwi nam jeszcze bardziej precyzyjne ustawienie prawej i lewej strony siodła. Dzięki temu paskowi możemy przytrzymać tył siodła mocniej po jednej bądź po drugiej stronie i zniwelować tendencję do spychania siodła poprzez asymetryczne łopaty. Ważnym elementem osprzętu jest też dobrze dopasowany popręg. W tym przypadku konieczny był popręg o mocno wyciętym miejscu za łokciem, tak aby umożliwić swobodny wykrok kończyn, mimo tego, że naturalne miejsce popręgu u Dili jest ustawione bardzo mocno z przodu. I takie tradycyjne, szerokie popręgi mogłyby po prostu uwierać łokieć i hamować wykrok przedniej nogi. Żeby zapewnić komfort dla bardzo szerokich łopatek Dili, zastosowany został specjalny wklejony panel, który sprawia, że siodło zostawia dużo więcej przestrzeni na ruch łopatki i umożliwia wsuwanie się jej pod siodło bez ograniczenia. I spróbujemy sobie tą przystułę zapiąć, co? Tą dodatkową.
Mhm, dobra.
Jakbyś dała tą nogę do przodu.
Z prawej strony, tak? Ma być inaczej?
Tak, no, bo musimy jakby przeciągnąć to siodło trochę bardziej w lewo, nie? Dzięki tej przystule. Więc Musimy ją użyć z prawej strony, ale jeszcze trochę będzie musiało pójść wyżej na pewno docelowo. W sensie tym się nie przejmuj, to ogarniemy grubszym panelem. Ono jest moim zdaniem jeszcze trochę za szerokie, więc i tak ten przód jeszcze troszeczkę musimy ścieśnić, ale myślę, że trochę też wełną.
No. Okej.
Pytanie w ogóle jakby, czy ty jak siedzisz, to czujesz się jakoś bardziej na przód albo na tył, czy jakby w poziomie się czujesz?
Stój.
Bo wtedy pamiętam, że jak dałyśmy...
Nie, ja się czuję okej.
Okej, czyli niekoniecznie byś potrzebowała wyżej tył albo przód w swoim takim odczuciu.
Jeszcze się przejadę stępem, ale nie, uważam, że okej jest.
Zobacz wstępie, no. Bo... Że balans jest dobry.
Tak, że balans mój jest dobry, no.
Mhm. Spoko. A jeszcze półsiad sobie zrób wstępie. I tak teraz Ci tylko próbnie Cię wytrącę z równowagi. A jakbyś teraz sobie usiadła i by był wyżej tył, to jest jakby lepiej, czy jesteś za bardzo na przodzie?
Za bardzo na przodzie.
Za bardzo na przodzie, nie? O to dobrze. I jak zabiorę, to Cię w taki dołek jakby wsadza. Taki najgłębszy punkt.
Czy teraz jest idealnie?
Dobra. No to super.
Tak myślę, no.
No dobra. To co, jak będziecie ready, to się zakłusujemy. Dobra.
Tak jest. Chyba mucha i musiała być.
No dobra, no właśnie chyba coś jej wpadło.
No.
Możecie do stępa. Okej, a jak czujesz w kłusie tą właśnie równowagę prawo-lewo? Nie kręciło się jakoś, nie?
Nie leciałam w ogóle na prawo.
No, nie było tego.
Nie.
Dobra, popręg super, bo faktycznie ten cały łokieć się tutaj nam mieści, więc to jest git. I jeszcze teraz półsiad sobie możesz z tej strony zrobić. Dobra, i usiąść. Okej. No dobra, to co, galopniecie się jeszcze.
Dobrze.
Prawym galopie troszeczkę jeszcze Was na to lewo wychyliło.
Stępem? Aha.
Tak, tak. I co myślisz? Co czujesz? W sensie, jak masz zastrzeżenia, to mów. Co zmieniamy? Bo ja myślę, że troszkę bym dopchnęła przód i środek. Jeśli byś chciała mieć troszkę bardziej tą nogę cofniętą, to wydaje mi się, że to nie jest kwestia jakby balansu siodła, tylko chyba bardziej inaczej trochę klocka wszytego.
Mhm.
Ale jakby na przykład coś takiego zrobić. Tą nogę.
A może zagalopuję jeszcze raz i zobaczysz, czy mi się to tak wydaje, czy tak jest. No, żebyś na moją nogę teraz spojrzała po prostu.
Dobra, dobra. No. Aha. Że ta tybinka jest taka mocno wysunięta w przód i jakby ten klocek też jest mocno z przodu.
Mhm.
Więc można by ten klocek troszeczkę cofnąć może, co? Albo po prostu dać większy.
Ale ja też mało siodeł w życiu pojeździłam, żeby wiedzieć, co jest idealne, nie?
No. No ja wiem, żeby mieć takie od razu wyczucie, nie? Tak, tak. Znaczy z tym myślę, że też można po prostu dać sobie chwilę. W sensie, że możesz, wiesz, się wjeździć teraz, nie wiem, z tydzień, dwa i po prostu zobaczyć na dłuższym okresie czasu, czy będzie Ci to przeszkadzało, czy nie.
Tak, tak. No.
Czy to jest kwestia, wiesz, przestawienia się na inne siodło, które po prostu jest inne niż to, co miałaś, czy jednak musimy coś zmienić, bo jeśli byśmy musieli zmienić po prostu klocek, to myślę, że u nich to nie jest żaden problem, nie?
Mhm, tak. Dokładnie. Mhm.
A jeśli chodzi o balans siodła, no to zawsze w razie co możesz też sobie próbnie na przykład włożyć wkłady w tą podkładkę.
Mhm.
Podnieść sobie tył jeszcze o jeden poziom, na przykład na jedną jazdę i zobaczyć, czy tak jest Ci lepiej. Ale ja bym jakby chyba, tak patrząc jak to siodło leży, to bym już nie chciała tyłu podnosić.
Mhm, no też tak myślę, że jest okej teraz.
Raczej, nie? Że mogłoby być za bardzo trochę na przodzie, ale bardziej mam wrażenie, że to może być kwestia tego, że po prostu klocek jest dość daleko od nogi i ona Ci trochę szuka tego klocka, nie?
Mhm. No.
O, tylko pytanie, czy chcesz to od razu zmieniać, czy wiesz, dać sobie chwilę, żeby się wjeździć.
Nie, dałabym sobie chwilę i zobaczyła po kilku jazdach, czy dalej mi to będzie przeszkadzać po prostu, czy się przyzwyczaję.
No. Tak, to myślę, że tak będzie najlepiej, nie? Że będziesz już pewna, co jakby nie gra i co musimy poprawić.
Mhm. Tak, tak.
Ale pod kątem symetrii, no musimy zostawić na pewno tą przystułę z prawej strony, nie?
Mhm. I tam jest o dziurkę mniej się zapina, tak?
Balansującą. Tak, tak, bo ona przez to, że idzie pod skosem, to jakby się taka, powiedzmy, dłuższa robi trochę, nie?
Mhm.
Więc dobrze, dobrze. Więc ona się zapina dziurę niżej. No i co? I ja troszeczkę dołożę wełny z przodu i na środku, ale wkładki bym na razie zostawiła tak, jak są.
Będę miała też robione oficerki na miarę, także ekipa z Equinoxa bardzo profesjonalnie i porządnie zmierzyła mi całą nogę, w sumie całe obie nogi i już się nie mogę doczekać nowych oficerek.
Następnego dnia wsiadam już sobie na Dilę tak sama na luzie, aby testować siodło i to, co przeżyłam, słuchajcie, to był jakiś szok. Ja po prostu nigdy nie widziałam Dili takiej. Ona była tak chętna sama z siebie do ruchu. Tak wyrzucała nogi, ja po prostu w ogóle jakby jej nie musiałam przyspieszać, czy wyciągać tego kłusa, czy coś, tylko pierwszy kłus i Dila od razu zaczęła tak chodzić. Mati od razu zaczął mnie nagrywać, bo też był w szoku, że Jezu, przecież Dila nigdy tak nie chodziła, co to jest w ogóle, jak ona macha tymi nogami. W ogóle naprawdę ona tak wybijała, w sensie ja czułam, że całe ciało jej pracuje, że te nogi się tak wybijają, że ja nie byłam w stanie anglezować, bo po prostu ona, było widać, że się tak cieszy ruchem. W ogóle to jest pierwszy raz w życiu ma siodło, które naprawdę w 110% jest dopasowane pod nią. Ma ten system wolnych łopatek, czyli w końcu siodło, które nie blokuje jej ogromnych łopatek przed pracą i te łopatki mogą normalnie pracować, się wyciągać i być luźne. Naprawdę ja przeżyłam ogromny szok, zresztą wy pewnie oglądając też, bo Dila nigdy w życiu pod siodłem tak nie chodziła jak teraz. Ona nawet, wydaje mi się, że ona nawet nie wiedziała, co ma robić z tymi nogami, bo czuła taką swobodę w ciele i taką swobodę od siodła, że ona w tym całym takim amoku, w tym całym takim szoku, że ma luźne, wolne ciało i może pokazać, jak chodzi, to ona aż nie wiedziała, co ma z tymi nogami robić. I na początku w ogóle wrzucała tylko te nogi bez żadnej równowagi, ale potem już było coraz lepiej i galop też był tak przyjemny, tak luźny. Ona tymi nogami tak szła do przodu, całe ciało pracowało, dupa w końcu zaczęła pracować i zaczęła być podstawiana. No po prostu i cały czas, patrzcie, uszka do przodu i heja, i się tak cieszyła tym ruchem. To było po prostu widać, że jej ta jazda teraz taką przyjemność sprawia. Nigdy nie czułam od Dili takiego jakby, nie wiem, szczęścia, radości z ruchu. No patrzcie, teraz to widzicie? Ona jakby frunęła w powietrzu, jakby te nogi po prostu po obłokach sunęły. To jest tak niesamowite. Ona nigdy tak nie chodziła. Przed wszystkimi kontuzjami swoimi Dila tak nie chodziła. Więc to jest po prostu szok, szok, niesamowity szok. I jestem tak wdzięczna całej ekipie Equinoxa. Jestem tak wdzięczna Zuzi Piekut, że naprawdę w końcu Dila ma coś takiego swojego, dopasowanego do swoich potrzeb, uszytego na miarę i może po prostu w pełni poprawnie funkcjonować bez żadnych ograniczeń, bez żadnego dyskomfortu i naprawdę kocham, kocham, kocham Equinoxa, kocham to siodło i jestem mega, mega, mega wdzięczna.
Jeszcze takie krótkie podsumowanie ode mnie na koniec. Ogólnie w siodle siedzi się bajecznie, no po prostu siedzisko jest tak zrobione, że po prostu siedzi się jak na jakimś tronie, także po prostu ideolo. Długość tybinki idealna do moich nóg. Jak słyszeliście, na początku testowania siodła miałam taki problem, że nie mogłam wczuć się w klocki kolanowe. Miałam wrażenie, że noga mi strasznie ucieka do przodu i że mi strasznie lata i tak dalej. Ale to też jest zupełnie nowe siodło, do którego trzeba się przyzwyczaić, tak jak do każdej nowej rzeczy. Ma inny kształt niż siodło skokowe, w którym jeździłam wcześniej, no i zupełnie inne niż siodło ujeżdżeniowe, w którym jeździłam przez ostatnie miesiące. No i też jakby jest to siodło takie typowo, typowo skokowe, no w których trzeba mieć jednak krótkie te strzemiona, aby wszystko dobrze leżało. Także ja skróciłam sobie już maksymalnie te strzemiona na tę chwilę, jak mogę mieć. I jakby problem tych klocków i latającej nogi kompletnie na chwilę obecną zniknął i jest wszystko git. Ale to też wiadomo, ja się muszę wjeździć, ja muszę codziennie teraz wsiadać w to siodło, jeździć, czuć, jak moje ciało się porusza w tym siodle, wszystkie uwagi jakieś sobie, wiecie, zapisywać, próbować je rozwiązać poprzez właśnie różne zmiany strzemion lub zmiany zapinania przystu. A jak będą jakiekolwiek inne problemy, no to nie ma jakby <laughs> problemu, że założę siodło do Equinoxa i raz, dwa zmieniają mi układ klocków lub cokolwiek innego, co sobie, nie wiem, chciałabym zmienić. Ale na chwilę obecną jest naprawdę wszystko git, jeździ mi się w tym siodle no cudownie, wszystko jest takie idealnie, po prostu ja zawsze miałam problem, że ja mam strasznie krótkie nogi i jak mi siodło nie pasowało i miało za długą tybinkę, to ja nie byłam w stanie docisnąć łydki. Po prostu no nie umiałam na koniu docisnąć łydki, także w szkółce miałam też duży problem z dociskaniem łydki, bo no kompletnie nie mogłam tego zrobić przez moją krótką nogę, a tutaj no nie ma żadnego problemu, wszystko jest super dopasowane i pierwszy raz jak siedzę na Dili w siodle, to nie mam uczucia, że to siodło ucieka na Dilę na lewo, bo ja po prostu zawsze jak jeżdżę i zawsze jak jeździłam, to musiałam mocno prawe strzemiona tak napychać, no bo Dila przez swoją mocną asymetrię i mocną krzywiznę ciała, no to powodowała to, że to siodło mocno się na lewo przekrzywiało zawsze. A tutaj nie ma po prostu już tego problemu, wszystko jest zażegnane, także no tak się strasznie cieszę i mam nadzieję, że tak już będzie i że wszystko będzie idealnie i no dajcie koniecznie znać w komentarzach, jak Wam się siodło podoba i w ogóle co myślicie i w ogóle no wszystko. No pa!